Cześć widzowie. Wczoraj wpadłam na taką dziwną rzecz, której naprawdę nie mogę się oprzeć i chciałam wam to pokazać. Może ktoś z was wie, o co chodzi i może mi doradzić, co zrobić. No więc tak. Właśnie skończyłem rundę, więc właśnie ym, chciałbym wam pokazać, co jest tak naprawdę na mojej myśli, bo okej. Okay. Ja wczoraj znalazłem mega dziwną rzecz. Otóż, jeżeli przyciągnie się mocno, w karnecie pokazują się takie skarpetki Spike'a. I właśnie nie wiem, co z tym zrobić. Dalej nie mogę tego przyciągnąć. I właśnie nie wiem. Nie, kiedyś chyba wpadłem na odcinek, że tam jest ukryty megabox. Ale nie wiem. Więc może widzowie doradźcie mi w komentarzach, co można z tym robić. To żegnam. Pa!